Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z wielką radością rozpoczynamy kolejny moment duchowości i refleksji w naszym kanale. Dziś mamy dla Was bardzo szczególny temat, który z pewnością dotknie serca każdego z Was. Porozmawiamy o świętym cudotwórcy, modlitwie do święta Carlo Acutisa, która przynosi przemianę. Święty Carlo Acutis jest dla wielu inspirującą postacią młodzieży i nowoczesnej wiary. Zostawił nam potężne dziedzictwo, pokazując, że nawet w krótkim życiu można uczynić wielkie rzeczy w imię Boga. Urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, wyróżniając się nie tylko inteligencją i miłością do technologii, ale przede wszystkim oddaniem Eucharystii i pragnieniem wykorzystania swoich zdolności do szerzenia wiary. Jest żywym przykładem tego, jak technologia może być potężnym narzędziem do ewangelizacji i dotykania ludzkich serc. W tym filmie przyjrzymy się życiu święta Carlo i temu, jak jego modlitwa może zmienić nasze życie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad mocą modlitwy? Dzięki wstawiennictwu świętych, takich jak Carlo, przypominamy sobie, że nigdy nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach i wyzwaniach. Uczy nas, że nawet w obliczu trudności, wiara i modlitwa mogą przynieść światło i nadzieję. W trakcie naszej refleksji zachęcam Was do połączenia się z historią Carlo. Pomyślcie o swoich własnych doświadczeniach i o tym, jak w chwilach wątpliwości lub trudności modlitwa może być drogą do odnalezienia pokoju i jasności. Święty Carlo, dzięki swojej świętości, pokazuje nam, że możemy być prawdziwymi ewangelizatorami w naszym codziennym życiu, niezależnie od naszego wieku czy zajęcia. A co powiecie, aby w tej chwili zrobić małą przerwę na medytację nad znaczeniem posiadania orędownika? Czasami słowa mogą zawieść, gdy chcemy wyrazić nasze najgłębsze uczucia i potrzeby. W tym momencie wstawiennictwo świętych, takich jak święta Carlo, staje się kluczowe. Pomaga nam za nasze prośby do Pana, wstawiając się za nami z miłością i współczuciem. Jeśli czujecie, że modlitwa do święta Carlo Acutisa może dotknąć waszego serca i odmienić wasze życie, zapraszam do dzielenia się swoimi doświadczeniami lub prośbami modlitewnymi w komentarzach. Jesteśmy tutaj, aby wspierać się nawzajem w naszej drodze wiary. Wasze świadectwa mogą być potężnym przesłaniem dla innych, którzy przeżywają podobne sytuacje. A jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, skorzystajcie z tej chwili, aby to zrobić. Dzięki temu będziecie mogli śledzić nasze refleksje, modlitwy i nauki, które staramy się dzielić z wszystkimi. Razem możemy stworzyć silną i zjednoczoną wspólnotę wiary, w której każdy będzie czuł się przyjęty i zainspirowany. W tym filmie będziemy mieli również specjalną modlitwę do święta Carlo Acutisa, która, gdy jest odmawiana z wiarą, może przynieść znaczące zmiany w naszym życiu. Przygotujcie swoje serca, ponieważ chcemy, abyście odczuli obecność Pana podczas naszej modlitwy.
Pamiętajcie, że modlitwa to intymny dialog z Bogiem, okazja do wyrażenia naszych potrzeb, podziękowania za Jego błogosławieństwa i prośby o wstawiennictwo święta Carlo. Zachęcam Was, aby podczas modlitwy skupić się na swoich osobistych intencjach. Jakie obszary waszego życia potrzebują dotyku przemiany? Jakie wyzwania chcielibyście złożyć przed Panem przez wstawiennictwo święta Carlo? Każdy z nas przechodzi przez trudne chwile, ale razem, w modlitwie, możemy znaleźć siłę i odnowienie. Święty Carlo Acutis był młodym człowiekiem, który intensywnie żył swoją wiarą, a jego życie inspiruje nas do tego samego. Niech tak jak on, poświęcimy się życiu pełnemu miłości, służby i oddania Bogu. Zjednoczmy się w modlitwie i pozwólmy, aby błogosławieństwa Pana dotknęły nas w sposób, którego być może nigdy nie wyobrażaliśmy sobie. Zostańcie z nami, drodzy przyjaciele, a wspólnie odkryjemy niesamowitą moc modlitwy do święta Carlo Acutisa, która przemienia życie i serca. Modlitwa jest jednym z fundamentów życia chrześcijańskiego, a fragment z Mateusza godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa uczy nas o mocy modlitwy i potrzebie wiary w to, o co prosimy. Jezus zapewnia nas, że wszystko, o co poprosimy, wierząc, otrzymamy. Ten werset jest zaproszeniem do pełnego zaufania Bogu, przypominając, że modlitwa nie jest tylko aktem proszenia, ale manifestacją naszej wiary i sposobem na połączenie się z tym, co boskie. Święty Carlo Acutis, święty cudotwórca, jest doskonałym przykładem tej dynamiki między wiarą a modlitwą. Żył krótkim, ale pełnym oddania i miłości do Boga życiem, zostawiając nam dziedzictwo tego, jak modlitwa naprawdę może odmienić nasze życie i życie tych dookoła nas. Dzięki jego wstawiennictwu wielu doświadczyło cudów, które wykraczają poza ludzkie zrozumienie. Jego życie jest świadectwem przekonania, że gdy modlimy się szczerze i z wiarą, Bóg działa w nas i przez nas. Modlitwa do święta Carlo Acutisa jest zaproszeniem do wszystkich nas, abyśmy pogłębili naszą relację z Bogiem. Kiedy się modlimy, nie tylko wyrażamy nasze potrzeby, ale także otwieramy nasze serca i umysły na to, co Bóg pragnie nam ofiarować. Moc modlitwy tkwi w jej zdolności do przemiany nas, gdy oddajemy się Bogu. Zamiast jedynie szukać odpowiedzi na nasze zmartwienia, modlitwa prowadzi nas w miejsce oddania i zaufania, pozwalając Duchowi Świętemu działać w naszych sercach. Cud święta Carlo nie ogranicza się jedynie do uzdrowień fizycznych, ale sięga również duchowej przemiany ludzi. Dzięki jego życiu uczy nas, że prawdziwa przemiana zaczyna się w nas. Gdy zwracamy się w modlitwie, z wiarą i pokorą, jesteśmy kształtowani przez obecność Boga. Nasza perspektywa się zmienia, a my uczymy się dostrzegać sytuację życia oczami wiary. Każda modlitwa staje się okazją do wzrostu w miłości i zrozumieniu, nie tylko w relacji z Bogiem, ale także z naszymi braćmi i siostrami.
Modlitwa to praktyka, która wymaga dyscypliny i wytrwałości. Często odpowiedzi, których szukamy, mogą nie przyjść od razu, ale to nie powinno nas zniechęcać. Wytrwałość w modlitwie jest dowodem naszej wiary. W chwilach wątpliwości i trudności przypominanie sobie słów Mateusza godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa zachęca nas do kontynuowania modlitwy, mając pewność, że Bóg słyszy i odpowiada na każde nasze wołanie. Tak jak święta Carlo doświadczył obecności Boga w swoim życiu, tak i my możemy doświadczyć tego głębokiego połączenia poprzez modlitwę. Ponadto życie święta Carlo Acutisa wyzwało nas do bycia świadkami miłości Boga w naszych codziennych działaniach. Wykorzystał technologie i media społecznościowe, aby dzielić się przesłaniem Chrystusa ze światem. W naszych czasach jesteśmy wezwani do znalezienia kreatywn, kiedy łączymy naszą modlitwę z działaniem, jesteśmy w stanie dostrzegać prawdziwe transformacje zarówno w naszym życiu osobistym, jak i w życiu innych. Dlatego, zwracając się w modlitwie do święta Karola Acutisa, prosimy nie tylko o widzialne cuda, ale również o wewnętrzną odnowę. Niech tak jak On, będziemy narzędziami Boga, niosąc nadzieję i miłość tym, którzy nas otaczają. Modlitwa staje się wtedy nie tylko poszukiwaniem odpowiedzi, ale podróżą przemiany, która kształtuje nas na obraz Chrystusa, pomagając nam żyć naszą wiarą w sposób autentyczny i pełen miłości. W każdej wypowiedzianej do Boga słowie, w każdej prośbie, którą kierujemy, pamiętajmy o mocy, jaką modlitwa może mieć w naszym życiu. Niech wstawiennictwo święta Karola Acutisa inspiruje nas do modlitwy z wiarą, wierząc, że wszystko, o co prosimy, zostanie nam dane. Niech prowadzi nas zawsze światło modlitwy, pewni, że z wiarą możemy czynić wielkie dzieła w imię Boga. Modlitwa ma moc transformacyjną, która przekracza bariery codzienności, prowadząc nas do głębokiego spotkania z tym, co boskie. Kiedy myślimy o postaci święta Karola Acutisa, młodego, który wyróżniał się swoją pobożnością i miłością do Eucharystii, jesteśmy inspirowani do dostrzegania skuteczności modlitwy, szczególnie modlitwy wspólnotowej oraz wstawiennictwa za innych, jak naucza nas list do Jakuba. Jakub godzina piąta szesnaście mówi, że gorliwa modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc. Ten werset zachęca nas do dostrzegania, że gdy się modlimy razem, nie tylko wyrażamy nasze osobiste pragnienia, ale także stajemy się narzędziami łaski w życiu innych. Wstawiennictwo to praktyka, która jednoczy nas w wspólnym celu, pragnieniu, aby dobro objawiło się w życiu naszych braci i sióstr. Tak jak święta Karol Acutis poświęcił swoje życie ewangelizacji i świadectwu obecności Chrystusa w Eucharystii, jesteśmy wezwani do tego samego poprzez nasze modlitwy. Kiedy modlimy się gorliwie, tworzymy środowisko przemiany nie tylko w naszych życiach, ale także w życiu tych, którzy nas otaczają.
Modlitwa wspólnotowa wzmacnia nas, ponieważ modląc się razem, pielęgnujemy ducha jedności i braterskiej miłości. Siła tej jedności jest w stanie przenosić góry, jak uczy nas Słowo. Każda modlitwa, która wznosi się do nieba, każda prośba wypowiedziana wspólnie, to okazja, by dotknąć serca Boga i pozwolić, by Jego wola się objawiła. Święta Karol Acutis, ze swoim życiem prostoty i wiary, pokazuje nam, że modlitwa nie musi być skomplikowana ani pełna wyszukanych słów. To autentyczność serca jest tym, co ma największe znaczenie. Wykorzystał swoją młodość, aby zbliżyć się do Boga i jednocześnie ewangelizować innych młodych ludzi, pokazując, że prawdziwa praktyka wiary to również wezwanie do działania. W jego pamięci możemy inspirować się do szukania wstawiennictwa w naszych wspólnotach, modląc się za siebie nawzajem, szczególnie w trudnych i bolesnych chwilach. Gorliwa modlitwa wspólnotowa pozwala nam doświadczyć łaski Bożej w sposób bardziej intensywny. To zaproszenie, by odłożyć na bok nasze troski i niepewności, oddając nasze życie w ręce Pana. Kiedy modlimy się we wspólnocie, tworzymy sieć wsparcia duchowego, w której każdy może poczuć się przyjęty i umocniony. To odzwierciedlenie miłości Chrystusa, która w pełni objawiła się w Jego życiu i którą powinniśmy naśladować. Ponadto modlitwa nie ogranicza się do osobistych próśb, jest aktem miłości, który obejmuje tych, którzy mogą cierpieć, borykać się z trudnościami lub nawet być oddaleni od wiary. Modląc się za nich, dajemy echa przesłania nadziei i odkupienia, które Chrystus przyniósł światu. Wzywając wstawiennictwa święta Karola Acutisa, możemy prosić, by pomógł nam być apostołami modlitwy i solidarności, szerząc światło Ewangelii w każdym akcie miłości, który realizujemy. Ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa nie jest tylko poszukiwaniem widzialnych cudów, ale także drogą do wewnętrznej konwersji. W Jakubie godzina piąta szesnaście przypomina się nam o znaczeniu wyznawania naszych grzechów sobie nawzajem i modlenia się za siebie nawzajem, abyśmy mogli być uzdrowieni. Uzdrowienie, którego szukamy, nie zawsze jest fizyczne. Często jest to uzdrowienie naszych dusz, naszych lęków i niepewności. W obecności Boga, modląc się we wspólnocie, znajdujemy bezpieczną przestrzeń, aby wyznać nasze słabości i szukać odnowy, którą On nam oferuje. Życie święta Karola Acutisa, naznaczone pobożnością i radością w służbie, jest przykładem dla nas wszystkich. Zaprasza nas do gorliwości w naszych modlitwach, do poszukiwania wspólnoty z Bogiem i do jednoczenia się w modlitwie za tych, którzy najbardziej potrzebują. Niech tak jak On, zrozumiemy, że prawdziwa transformacja zaczyna się w nas, gdy otwieramy się na działanie Ducha Świętego poprzez modlitwę i wstawiennictwo. Refleksja nad tematem Święty Cudotwórca, modlitwa do święta Karola Acutisa, która przekształca, prowadzi nas do głębokiego zrozumienia mocy modlitwy, szczególnie w świetle fragmentu z listu do Filipian cztery, sześć siedem. Tekst ten uczy nas, abyśmy nie dawali się opanować troskom, ale zaufali Bogu, przedstawiając Mu nasze prośby z wdzięcznością.
To zaproszenie do przekształcenia naszego związku z tym, co boskie, zrozumienia, że modlitwa jest mostem łączącym nas z bezwarunkową miłością i pokojem, który przekracza ludzkie zrozumienie. Patrząc na życie święta Karola Acutisa, dostrzegamy młodego człowieka, którego wiara i pobożność inspirują wielu. Wykorzystał technologie i dary, które otrzymał, aby wychwalać Boga, a jego życie było naznaczone prawdziwym dążeniem do świętości oraz głęboką miłością do Eucharystii. Karol uczy nas, że niezależnie od naszego wieku czy stanu, możemy być narzędziami Boga w świecie. Jego wstawiennictwo przypomina nam, że modlitwa nie jest tylko aktem proszenia, ale także uznawaniem wielkości Boga w naszym życiu. Fragment z listu do Filipian zachęca nas do przedstawiania naszych trosk i pragnień w modlitwie. W świecie często pełnym niepewności, lęków i wyzwań łatwo jest czuć się przytłoczonym. Przesłanie jest jasne. Zamiast pozwolić, by niepokój nas zdominował, powinniśmy zwrócić się do Boga w modlitwie. Ten akt oddania nie tylko pozwala nam wyrazić nasze potrzeby, ale także stawia nas w stanie gotowości na to, co Bóg realizuje w naszym życiu. Obietnica pokoju, który przekracza wszelkie zrozumienie, jest jednym z największych darów, jakie możemy otrzymać dzięki modlitwie. Ta pokój to nie tylko brak konfliktu, ale wewnętrzna serenadę, która pozwala nam stawiać czoła życiowym wyzwaniom z odwagą i zaufaniem. Kiedy się modlimy, zapraszamy obecność Boga do naszych serc, a ta obecność przynosi przemianę, która jest odczuwalna w naszym najgłębszym wnętrzu. Ponadto modlitwa do święta Karola Acutisa jest aktem wiary, który łączy nas z modelem świętości współczesnej. Inspirowani jego życiem, dążymy do autentycznego wyrażania naszej wiary oraz do wykorzystywania naszych umiejętności i talentów dla większego dobra. W naszych modlitwach możemy prosić o jego wstawiennictwo, pewni, że On, który żył w czasach i przestrzeni tak bliskich naszym, rozumie współczesne zmagania i dylematy. Staje się naszym wstawiennikiem, który pomaga nam nawigować przez burzę życia, zawsze wskazując nam na światło Chrystusa. Ważne jest również pamiętać, że modlitwa to nie tylko odosobniony moment, ale powinna być ciągłą praktyką w naszym życiu. Kultywując życie modlitewne, nieustannie otwieramy przestrzeń na działanie Boga w nas i wokół nas. Każda modlitwa, którą wznosimy, jest nasionkiem zasiewanym w żyznej glebie łaski Bożej, a z czasem możemy dostrzec owoce tej praktyki w naszym życiu i w życiu tych, którzy nas otaczają. Przemiana, która dokonuje się przez modlitwę, często jest niewidoczna dla oczu, ale jest głęboko rzeczywista. Kształtuje nas, oczyszcza i przybliża do serca Boga. Święta Karol Acutis, z jego miłością do Eucharystii i rzeczywistej obecności Chrystusa, uczy nas dostrzegać, że każdy akt modlitwy jest okazją do zbliżenia się do Pana. Dzięki modlitwie możemy doświadczyć odnowy naszego ducha, odnowy, która prowadzi nas do działania z miłością i współczuciem w naszych relacjach międzyludzkich. W tym kontekście oddania i przemiany, zapraszam wszystkich do refleksji nad tym, jak modlitwa odgrywa kluczową rolę w naszym życiu.
Niech inspiruje nas życie święta Karola Acutisa i niech jego wstawiennictwo będzie obecne w naszych prośbach, pewni, że tak jak on, możemy być agentami zmiany w naszym świecie. W kontynuacji tej refleksji będziemy się modlić, szukając razem obecności i pokoju, które płyną od Boga, inwokując wstawiennictwo święta Karola Acutisa i powierzając nasze serca oraz troski Panu. O Boże miłości i miłosierdzia, w Twojej obecności się gromadzimy, podniesieni przykładem wiary i nadziei, które pozostawił nam święta Karol Acutis. W tym momencie modlitwy szukamy Twojego światła, które świeci przez świętych, oświetlając nasze drogi prawdą i łaską. Niech wstawiennictwo święta Karola zainspiruje nas do życia z tą samą dewocją i żarem, które on okazywał w swojej krótkiej, ale wpływowej podróży przez ten świat. Święta Karolu, młodzieńcze o czystym sercu i hojnym duchu, zwracamy się do Ciebie z pokorą, prosząc, byś pomógł nam podążać śladami Chrystusa w naszym codziennym życiu. Niech, tak jak Ty, odnajdujemy radość w małych rzeczach i prostocie codzienności, dostrzegając piękno, które tkwi w każdej chwili. Naucz nas pielęgnować ducha wdzięczności, dostrzegać błogosławieństwa, które nas otaczają i dzielić się tą miłością z każdym, kogo spotykamy. W swoim życiu wykorzystywałeś technologię jako środek ewangelizacji i rozpowszechniania Ewangelii. Pomóż nam korzystać z dostępnych nam zasobów, aby szerzyć przesłanie miłości i zbawienia. Niech będziemy instrumentami pokoju w świecie, który często jest naznaczony niezgodą. Niech nasze słowa i czyny będą odzwierciedleniem światła Chrystusa, niosąc nadzieję i pocieszenie tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Święta Karolu, z Twoją głęboką dewocją do Eucharystii, przypominasz nam o znaczeniu rzeczywistej obecności Jezusa w naszym życiu. Niech pielęgnujemy bliską relację z Panem, dostrzegając Go w każdej celebracji, każdej komunii, każdym momencie adoracji. Niech Eucharystia będzie centrum naszych żyć, wzmacniając naszą wiarę i jednocząc nas jako wspólnotę. Pomóż nam docenić ten wielki dar i zbliżać się do ołtarza z szacunkiem i miłością. Prosimy również, drogi święty, abyś wstawiał się za tymi, którzy czują się zagubieni, zniechęceni lub oddaleni od wiary. Niech Twoja historia życia inspiruje wielu do odkrywania miłości Boga, piękna powołania i wezwania do świętości. Niech Twoje światło jasno świeci w sercach tych, którzy szukają odpowiedzi, oferując im pocieszenie i kierunek. W każdym kroku, który stawiamy, niech odzwierciedlamy radość, którą Ty promieniowałeś, nawet w obliczu trudności. Niech nasza wiara nie będzie tylko powierzchowną praktyką, ale głębokim przeżywaniem, które przekształca nie tylko nasze życie, ale również życie wszystkich wokół nas. Pomóż nam być latarniami nadziei, prowadzącymi innych w objęcia miłującego Stwórcy.
Święta Karolu, nauczyłeś nas, że świętość jest dostępna dla wszystkich, niezależnie od wieku czy sytuacji. Niech, tak jak Ty, marzymy wielko i żyjemy z odwagą, zawsze poszukując woli Bożej w naszych czynach. Niech nasze serca będą napełnione pragnieniem podążania za Chrystusem, a nasze życie świadectwem miłości, którą On na nas wlał. W tym momencie przedstawiamy nasze intencje i prośby, ufając, że przyniesiesz nasze modlitwy do Pana. Niech znajdziemy siłę i odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom, jakie stawia przed nami życie, wiedząc, że z pomocą Boga i Twojego wstawiennictwa wszystko jest możliwe. Niech każda łza, każdy uśmiech, każda walka i każde zwycięstwo będą ofiarowane jako akt miłości naszemu Ojcu. Dziękujemy za Twoje życie, święta Karolu, które uczy nas dostrzegać piękno w prostocie i wielkość w codzienności. Niech uczymy się doceniać każdą chwilę, kochać intensywnie i żyć z celem. Niech nasze świadectwo życia będzie zaproszeniem do świętości, przyciągając innych do światła Ewangelii. Niech Twoje wstawiennictwo nas wzmacnia i prowadzi w naszej drodze, pomagając nam trwać mocno w wierze i wypełniać miłością. Niech idziemy razem, jak bracia i siostry, w kierunku pełni życia, którą Bóg nam ofiarowuje. Niech nasze rodziny będą wzmacniane przez Twój przykład, a w obliczu trudności znajdziemy pocieszenie i nadzieję. Niech harmonia panuje wśród nas, a my uczymy się przebaczać i kochać bezwarunkowo, tak jak nauczył nas Chrystus. Niech Twoje życie inspirowa nas do poszukiwania prawdy we wszystkim i nigdy nie rezygnowania z naszych marzeń, bo wiemy, że Bóg ma doskonały plan dla każdego z nas. O Boże wieczny, w tej modlitwie wznosimy nasze serca do Ciebie, pewni, że Twoja obecność otacza nas miłością i miłosierdziem. Z wstawiennictwem święta Karola Acutisa, niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej dobroci i tu proszę o pomoc, abyśmy pozostali mocni w wierze, nawet gdy burze podnoszą się wokół nas. Niech nasza ufność w Ciebie będzie niewzruszona, a my odczuwajmy Twoją pocieszającą obecność w każdym momencie, zwłaszcza w chwilach ucisku. Prosimy, święty Karolu, abyś pomógł nam rozwijać ducha solidarności i współczucia. W świecie, który często wydaje się podzielony i zmartwiony, niech będziemy agentami jedności i pokoju, odzwierciedlając miłość, której nauczył nas Chrystus. Niech nasze czyny będą naznaczone gestami dobroci i zrozumienia, a my zawsze znajdujemy okazję do służenia innym, zwłaszcza najbardziej potrzebującym. Patrząc na tych, którzy przechodzą obok nas, niech widzimy oblicze Jezusa i działamy z miłością i hojnością. O Panie, niech życie świętego Karola zainspiruje nas do wykorzystania naszych talentów i umiejętności dla większego dobra. Niech, tak jak On, znajdujemy kreatywne sposoby, aby dzielić się Twoim przesłaniem miłości i nadziei, używając narzędzi, które nam dano, aby budować Twoje królestwo.
W każdym projekcie, który podejmujemy, niech mamy odwagę nieść światło Ewangelii, pozwalając innym poznać Twoją miłość przez nasze czyny i słowa. Niech nasza wspólnota umacnia się w wierze i braterstwie, jednocząc nas wokół Eucharystii, jak czynił to święty Karol. Niech każda celebracja Eucharystii odnawia nas i jednoczy jako jedno ciało, gotowe do wypełniania misji, która nam została powierzona. Gdy dzielimy się chlebem życia, niech przypominamy sobie o znaczeniu bycia razem, wspierając się nawzajem w naszych duchowych podróżach. Święty Karolu, Twoje krótkie, ale pełne znaczenia życie pokazuje nam, że każdy dzień jest okazją do miłości i służby. Niech nauczymy się doceniać teraźniejszość, cenić każdy moment jako cenny dar. Pomóż nam zwalczać apatię i obojętność, a niech miłość stanie się siłą napędową naszych działań. Niech zawsze będziemy wdzięczni, dostrzegając piękno w każdym małym detalu życia, a ta wdzięczność niech prowadzi nas do dzielenia się tym, co mamy, z tymi, którzy nas otaczają. Na koniec, Panie, prosimy, aby wstawiennictwo świętego Karola umocniło nas w dążeniu do świętości. Niech motywujemy się nawzajem do wzrastania w cnotach i oddalania się od wszystkiego, co nas oddala od Ciebie. Niech nasze codzienne życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości i Twojego światła, a na końcu naszych dni niech spojrzymy wstecz i zobaczymy drogę przebyta z wiarą, miłością i nadzieją. Dziękujemy, o Boże, za tę możliwość wspólnej modlitwy i za wszystkie błogosławieństwa, które nam dajesz. Niech nasza wiara odnawia się każdego dnia, a my zawsze będziemy otwarci na Twoją wolę, pewni, że z Twoją pomocą i wstawiennictwem świętego Karola jesteśmy w stanie prowadzić życie pełne i znaczące. Niech tak się stanie. Amen. Jakże wspaniale móc dzielić się tym momentem refleksji i modlitwy z wszystkimi z Państwa. W trakcie tego wideo zagłębiliśmy się w życie i dziedzictwo świętego Karola Acutisa, młodego człowieka, który inspiruje nas do życia w wierze z autentycznością i odwagą. Jego oddanie Eucharystii i głęboka zrozumienie miłości Bożej pokazują nam, że nawet w młodości możemy być potężnymi narzędziami w rękach Stwórcy. Święty Karol uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych historii, ale jest powołaniem dostępnym dla każdego z nas, niezależnie od naszego wieku czy okoliczności. Przypomina nam, że możemy znajdować boską obecność w każdym małym geście miłości i służby, a nasze życie może być żywym świadectwem wiary, którą wyznajemy. Rozważając jego życie, jesteśmy zaproszeni do zastanowienia się, jak możemy wprowadzić jego lekcje w nasze codzienne życie. Jak możemy być bardziej uważni na potrzeby innych? Jak możemy wykorzystać nasze umiejętności i pasje, aby chwalić Boga? Każdy z nas ma unikalną rolę w budowaniu Królestwa Bożego, a historia świętego Karola zachęca nas do odkrywania i przyjmowania tej roli z radością i determinacją. Ważne jest, abyśmy pamiętali, że modlitwa jest potężnym narzędziem w naszej drodze wiary.
Poprzez modlitwę szukamy wskazówek i siły od Pana oraz znajdujemy pocieszenie w obietnicach Jego słowa. Wstawiennictwo świętych, takich jak święty Karol Acutis, oferuje nam dodatkowe wsparcie, ponieważ wiemy, że są zawsze gotowi, aby nas prowadzić i wstawiać się za nami przed Bogiem. Wzywając Go, możemy doświadczyć przemian w naszym życiu, ponieważ wiara ma moc zmieniać nie tylko nasze okoliczności, ale także nasze serca. Teraz, gdy kończymy ten moment modlitewny, zapraszam każdego z Was, abyście wzięli tę wiadomość ze sobą do codzienności. Niech inspirujemy się życiem świętego Karola i dążymy do głębszej relacji z Panem, pozwalając, aby światło Chrystusa świeciło przez nas. Niech nasze czyny mówią głośniej niż nasze słowa, a nasza miłość niech przejawia się w każdej interakcji, jaką mamy. Pamiętajmy, że każdy mały akt dobroci może być odzwierciedleniem boskiej miłości, która w nas mieszka. Gdy opuszczamy tę przestrzeń modlitwy, niech będziemy zobowiązani do bycia bardziej intencjonalnymi w naszej duchowej drodze. Niech poświęcimy codziennie czas na modlitwę, czytanie Biblii i medytację nad życiem świętych. Te chwile ciszy i refleksji pomogą nam rozpoznać głos Boga w zgiełku świata i zbliżyć się do Jego serca. Co więcej, niech będziemy narzędziami pokoju i miłości wszędzie tam, gdzie się udamy. W naszych rodzinach, społecznościach i miejscach pracy, niech będziemy nosicielami nadziei, jaką znajdujemy w Chrystusie. Niech nasze czyny i słowa będą prowadzone przez Ducha Świętego, a my niech będziemy żywymi świadkami cudu przemiany, jaki wiara może przynieść. Kończąc to wideo, niech towarzyszy nam pewność, że nie jesteśmy sami na naszej drodze. Mamy towarzystwo świętego Karola Acutisa oraz wszystkich świętych, którzy nas poprzedzili, którzy inspirują nas do życia w wierze i odwadze. Niech, tak jak on, intensywnie przeżywamy każdy dzień, dostrzegając błogosławieństwa i cuda, które nas otaczają. Życzę wszystkim wam dnia pełnego światła, miłości i obecności Boga. Niech wstawiennictwo świętego Karola Acutisa towarzyszy nam, a jego życie niech inspiruje nas do tego, byśmy stawali się lepsi z dnia na dzień. Idźmy naprzód, pewni, że z Bogiem u naszego boku jesteśmy w stanie dokonać wielkich rzeczy.